Dziewiętnasta niedziela zwykła, lekcjonarz. Czytanie pierwsze z Księgi Mądrości. Nasi ojcowie wcześniej dowiedzieli się o tej nocy, aby byli pełni otuchy, wiedząc dobrze, jakim zawierzyli przysięgom. Tak oczekiwał Twój lud ratunku dla sprawiedliwych, zguby zaś dla nieprzyjaciół. Czym bowiem ukarałeś niesprawiedliwych, tym wsławiłeś nas, którzyśmy wzywali Ciebie. W ukryciu składali ofiary pobożni synowie dobrych przodków i jednomyślnie ustanowili między sobą prawo boskie, że święci winni byli na równi uczestniczyć w szczęściu i nieszczęściu, skoro już wcześniej śpiewali pieśni pochwalne ojców. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Drugie czytanie z listu do Drugie czytanie z listu do Hebrajczyków. Wiara jest fundamentem pokładanych nadziei, argumentem na to, czego się nie widzi. Dzięki niej przodkowie dostąpili uznania. Dzięki wierze Abraham posłuchał wezwania i odszedł do miejsca, które miał otrzymać w dziedzictwie. Odszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Dzięki wierze przesiedlił się do obiecanej ziemi obcej i mieszkał w namiotach. A podobnie Izaak i Jakub, współdziedzice tej samej obietnicy. Oczekiwał bowiem miasta zbudowanego na fundamentach, którego architektem i twórcą jest Bóg. Dzięki wierze i sama Sara, choć niepłodna, otrzymała zdolność poczęcia, nawet wbrew swemu wiekowi, bo za godnego wiary uznał Abraham tego, który dał obietnicę. Dlatego z jednego człowieka, i to już objętego uwiądłem, zrodziło się potomstwo jak gwiazdy na niebie liczne i jak piasek na brzegu morza nieprzeliczone. Z tą wiarą umarli oni wszyscy, nie doznawszy spełnienia obietnic, a tylko z daleka na nie patrzyli i pozdrawiali i wyznawali, że na tej ziemi są jedynie gośćmi i pielgrzymami. A ci, którzy tak mówią, pokazują, że tęsknią za ojczyzną. Gdyby przy tym mieli na myśli tę, z której pochodzili, to przecież mieli możliwość powrotu. Oni jednak podążali do wyższej, to jest nie do niebiańskiej. Z tej racji Bóg nie zawstydliwie uważa, by nazywać się ich Bogiem, bo przecież przygotował im to miasto.
Dzięki wierze Abraham, wystawiony na próbę, ofiarował Izaaka i to jedynaka składał na ofiarę ten, który otrzymał owe obietnice. Jemu mianowicie było powiedziane: z Izaaka powołane ci zostanie potomstwo. Uważał bowiem, że Bóg może nawet z martwych wskrzesić, dlatego go odzyskał dla analogii. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Nie bój się, statko małe, albowiem spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Sprzedajcie to, co macie, i dajcie jałmużnę. Zróbcie sobie sakiewki, które nie niszczeją, skarb, którego nie ubywa w niebiosach, dokąd złodziej nie pochodzi, ani mól nie niszczy. Albowiem gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Biodra wasze niech będą przepasane i lampki zapalone, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana, aż wróci z wesela, abyście, gdy przyjdzie i zakołata, zaraz mu otworzyli. Błogosławieni słudzy owi, których Pan, gdy przyjdzie, znajdzie czuwających. Amen, mówię wam, przepasze się i posadzi ich, i podchodząc do każdego, będzie im usługiwał. A gdyby podczas drugiej lub trzeciej straży przyszedł i tak ich znalazł, błogosławieni są oni. A to wiedzcie, że gdyby wiedział Pan domu, o której godzinie złodziej przyjdzie, nie dałby mu podkopać się pod swój dom. I wy bądźcie gotowi, albowiem w godzinie, której się nie domyślacie, przyjdzie Syn Człowieczy. A Piotr powiedział: Panie, czy nam tę przypowieść opowiadasz, czy też wszystkim? On odpowiedział: Kto więc jest wiernym zarządcą, mądrym, którego Pan postawił nad służbą swoją, aby dawał jej o czasie należną porcję chleba? Szczęśliwi ten sługa, który tak będzie czynił, gdy Pan nadejdzie. Zaprawdę mówię wam, że nad całym swoim majątkiem postawi go. A gdy sługa ów w sercu swoim powiedział: zwleka Pan mój z przyjściem swoim, i zaczął bić sługi i służebnice, i jeść, i pić, i upijać się, przyjdzie Pan sługi twego w dniu, którego nie oczekuje i w godzinie, której nie zna, i wychłoszcze go, i dział mu wymierzy wśród niewiernych.
A ten sługa, który poznał wolę Pana swego, a nie przygotował się albo nie postąpił zgodnie z jego wolą, otrzyma wiele razów. Który zaś nie poznał, a postąpił karygodnie, otrzyma mało razu. Od każdego, któremu wiele zostało dane, wiele wymagać się będzie, a od tego, któremu wiele zostało powierzone, więcej zażądają.